Usiądźmy. Przeżywając rok liturgiczny, w ostatnim czasie, okresie Bożego Narodzenia, moi drodzy, mamy tak wiele radości, bowiem cieszymy się z narodzenia naszego Pana Jezusa Chrystusa w betlejemskiej grocie, który przychodzi do nas, przynosząc nam miłość i pokój. Tak bardzo radujemy się i cieszymy Bożą Świętą Rodziną Nazaretańską. Kochamy naszą świętą Bożą Rodzicielkę Maryję. Wpatrowaliśmy się niedawno w trzech króli, owych magów, którzy przyszli złożyć pokłon Jezusowi Chrystusowi, naszemu Zbawicielowi, tak jak to i my dziś uczyniliśmy, przychodząc na tę mszę świętą. Przynosimy również pokłon małemu Jezusowi. Cieszymy się, żyjemy nadal tym blaskiem bijącym od Bożego Dziecięcia z Bożej Groty i dziś również w niedzielę Chrztu Pańskiego nasze serca są pełne radości, bo oto bowiem widzimy Boga człowieka przyjmującego chrzest, a tak jak już wspomniałem, to zwraca naszą uwagę, nasze serce, naszą myśl w stronę naszego Chrztu Świętego, a więc jest to taki dobry czas, aby przez moment pochylić się nad sakramentem Chrztu Świętego. Moi kochani, nigdy chyba nie będziemy zdolni w pełni pojąć znaczenia i sensu sakramentu Chrztu Świętego. Przez przyjęcie tego sakramentu staliśmy się przecież dziećmi Bożymi, tak jak w czasie chrztu Jezusa w Jordanie Bóg Ojciec zadeklarował niejako: Ty jesteś moim dzieckiem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Te słowa bezpośrednio dotyczą każdego z nas, każdego, kto przyjął już sakrament Chrztu Świętego. To do mnie i do Ciebie powiedział wtedy, przed przeszło 2000 lat Jezus, Bóg Ojciec, kierując słowa do swojego Syna, a dzisiaj mówi te słowa do nas. Ty jesteś moim Synem umiłowanym, Ty jesteś moją córką umiłowaną, w Tobie mam upodobanie.
Od tego momentu zmieniła się diametralnie optyka naszego życia. Jako dziecko Boże nie jestem już w niewoli zła i grzechu pierworodnego, bo grzech pierworodny, jak wiemy, został zgładzony przez przyjęcie sakramentu Chrztu Świętego, bo tylko w ten sposób, pamiętajmy, ten grzech pierworodny, który więzi nas, może być zgładzony. Między innymi dlatego jest tak bardzo ważny sakrament Chrztu Świętego jako pierwszy i niepowtarzalny, bo wyciska na duszy niezatarte znamię przynależności do Chrystusa. Zostaliśmy włączeni do rodziny Kościoła, rodziny Bożej. Staliśmy się pełnoprawnymi członkami domu Bożego. Z tego sakramentu wypływają i w nim są zakotwiczone, moi kochani, wszystkie inne sakramenty i wszystkie inne łaski, jako otrzymujemy jako chrześcijanie, jako dzieci Boże. Przez ten sakrament obmywający i odradzający, musimy uświadomić sobie tę prawdę jeszcze raz, okazała się łaska Boża. Łaska Boża, która niesie zbawienie. Jak pisze święty Paweł Apostoł w liście do Tytusa, nigdy chyba nie jest dość o tym przypominać i głębię tegoż sakramentu rozważać. Jakże z wielkim zdziwieniem czasem i z niedowierzaniem słucham niektórych rodziców współczesnych, nowoczesnych, rzekomo wierzących i pozornie, logicznie myślących, którzy mówią na przykład: nie chrzczę swojego dziecka, bo nie chcę go przymuszać do czegoś, czego ono w dojrzałym wieku samo by nie wybrało. A więc taki rodzic absolutnie nie rozumie znaczenia i wagi sakramentu Chrztu Świętego. Taki rodzic, co więcej, z góry zakłada, że jego dziecko, chociaż sam kiedyś był ochrzczony, to jego dziecko nie wybierze życia w łasce Bożej, nie wybierze życia z Jezusem Chrystusem. Dlaczego? Dlatego, bo dzisiejsi rodzice, nie wszyscy, bo widzę tu cudownych, wspaniałych rodziców dzisiaj na tej Eucharystii, ale dlaczego dziecko nie wybierze życia z Bogiem? Bo nie ma przykładu od rodziców. Jeżeli ma przykład od rodziców, tak jak tu widzimy, są dzieci, są dzieci. Jest ich niewiele, ale ci rodzice dają przykład.
Żywy przykład to jest życie, a nie papier, na którym coś napiszemy. A więc jakżeż można nie chcieć dla swojego dziecka dobra? Jakże można nie chcieć łaski, odrodzenia, dziecięctwa Bożego? Jakże można być tak naiwnym i ślepym nawet w dzisiejszym XXI wieku? Pomyślmy sobie, dlaczego matka, która urodzi dziecko, kąpie to dziecko, przewija swoje dziecko, karmi go różnego rodzaju odżywkami, tymi najlepszymi różnymi bebilonami 1, 2, 3 i tak dalej. Dlaczego? I nie czeka na to, moi kochani, aż dziecko świadomie wybierze sobie to, co najlepsze dla niego i karmi go, daje mu jeść, nie przestaje mu dawać jeść, chociaż czasem to dziecko pluje, płacze i narzeka, nie chce, kręci główką, bo jest jeszcze nierozumne. Dlaczego matka posyła dziecko, dlaczego ojciec posyła dziecko, nawet wbrew woli jego, do szkoły, zawozi go na naukę śpiewu, tańca, gry na skrzypcach, czy na fortepianie, czy na rytmikę i nie czeka, aż dziecko samo wybierze najlepszy dla niego rodzaj edukacji. Przecież to naiwne, głupie tłumaczenie niektórych rodziców, którzy absolutnie nie rozumieją podstaw i wartości sakramentu Chrztu Świętego. Przewrotne usprawiedliwienie i to, pomyślmy, w ustach nieraz rodziców katolickich wierzących, deklarujących się jako dzieci Boże. Najprawdopodobniej, tak jak już wyżej wspomniałem, sami rodzice nigdy nie pojęli, nigdy nie zrozumieli łaski sakramentu Chrztu Świętego i dlatego w taki naiwny, niepoważny sposób odmawiają tej łaski swojemu dziecku, odmawiają tego dobra, największego dobra, bo od chwili Chrztu Świętego zaczyna się przygoda każdego z nas z Jezusem Chrystusem. Ta Boża łaska działa. To dziecko jest, że tak powiem, piękniejsze duchowo i piękniejsze na zewnątrz i z pomocą Bożej łaski i Ducha Świętego rodzice mogą to dziecko wspaniale wychować. Ja wiem, że są czasem wyjątki, ale wyjątek potwierdza tylko regułę, że przy pomocy Boga możemy wychować wspaniale nasze dzieci na przede wszystkim kochanych, dobrych ludzi i na wspaniałych chrześcijan.
Drodzy w Chrystusie Panu bracia i siostry, dzisiejsza niedziela Chrztu Pańskiego przypomina nam więc i nakłania nas do ponownego przemyślenia faktu naszego chrztu i wszystkich z niego wypływających konsekwencji i zobowiązań dla nas, dla Kościoła, dla rodziców, dla rodziców chrzestnych, no i oczywiście dla dziecka. Warto może rzeczywiście w tym zrelatywizowanym, tak bardzo ześwieczonym świecie ustalić pewne stałe i niewzruszone punkty odniesienia, a jednym z nich jest na pewno nasz chrzest, a więc sakrament obmywającej łaski Bożej, sakrament usynowienia, sakrament odrodzenia i życia. Pamiętaj, chrześcijaninie, że zostałeś ochrzczony. To słowa świętego Augustyna, ale które tak bardzo pasują do mnie i do ciebie. Pamiętaj, chrześcijaninie, że przyjąłeś sakrament Chrztu Świętego i masz na duszy wyciśnięte niezatarte piętno, niezatarty znak przynależności do Boga i do Kościoła. I nawet jak nasze życie poszłoby zupełnie inną drogą, to kiedyś, kiedy przekroczymy próg śmierci i staniemy przed Bogiem, Bóg od razu zobaczy ten wspaniały znak. Ale co to dla mnie i dla ciebie znaczy, o ile w ogóle cokolwiek znaczy? Dziękujmy naszym rodzicom za dar Chrztu Świętego. Dziękujmy Panu Bogu za to, że uczynił nas swoimi dziećmi, synami swoimi i córkami, dla których się urodził w betlejemskiej grocie i za których umarł na krzyżu, czyli dla naszego zbawienia. Amen.